Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz. W programie na żywo na temat Ekstraklasy będę tutaj opowiadał, bo właśnie zakończył się mecz Cracovii ze Śląskiem Wrocław. Bardzo ciekawe spotkanie. Śląsk wygrywa kolejne spotkanie i znowu strzela dużo goli, 4-2. A uwieńczeniem tego meczu był gol prawie z połowy boiska, właściwie gdzieś tam około połowy boiska Buraka Ince na zakończenie tego meczu. Długo trwała analiza VAR, czy bramka została strzelona prawidłowo, czy piłka przekroczyła linię bramkową. Tak się też stało, więc sędzia pokazał na środek i jeszcze chwilę chyba mecz trwał, jeszcze z 2 minutki, no ale ostatecznie Śląsk wygrywa i ostatnie miejsce już nie należy do Śląska Wrocław, bo Śląsk wyprzedza i Stal Mielec, i Lechię Gdańsk. Te drużyny spotkają się ze sobą w poniedziałek i to będzie mecz bardzo ważny dla obu ekip. Walka o utrzymanie trwa do samego końca. Śląsk chyba się wypisuje z walki o utrzymanie i bardzo dobra forma tej drużyny. Kolejny gol, kolejne sporo, sporo zdobytych goli przez tą drużynę. Na samym początku dnia mieliśmy mecz GKS-u Katowice z Puszczą Niepołomice. Do przerwy Puszcza prowadziła 1-0, ale nie grali dobrego meczu, więc w drugiej połowie dostali 3 bramki. Przegrali mecz 3-1. 3-1 wygrywa GKS Katowice z Puszczą Niepołomice. Więc w tym momencie Śląsk dogania Puszczę, brakuje już im tylko jeden punkt, a patrząc na formę, jaką prezentują i że ostatni mecz sezonu właśnie zagrają z Puszczą, no to Śląsk wydaje mi się, że tutaj w tym wyścigu faworytem do utrzymania, więc jutro zobaczymy, jak będą wyglądać w poniedziałek, jak będzie wyglądać ekipa Lechii Gdańsk i Stali Mielec, a jutro mamy najciekawsze spotkania, ale no, trzeba opowiedzieć coś o tych dzisiejszych przede wszystkim meczach, bo mieliśmy nie dość, że w Ekstraklasie tutaj kilka już spotkań, 2 mecze, a przed nami jeszcze Raków Częstochowa, lider Ekstraklasy. Jak dzisiaj Raków? No Raków będzie dzisiaj mierzył się za chwilę. Mecz się rozpocznie z Radomiakiem Radom. Zobaczymy, jak dzisiaj się Raków spisze. Czy utrzyma prowadzenie, czy gdzieś tam straci punkty. No raczej są tutaj faworytem. No zobaczymy, jak mental tej drużyny po tym, co ostatnio się wydarzyło, jak stracili gola w ostatniej sekundzie meczu właśnie z Puszczą. No zobaczymy, jak dzisiaj będą wyglądać mentalnie właśnie, jak Papszun ich poustawia, poukłada. Wydaje mi się, że to jest drużyna, która potrafi się podnieść, ale to nie będzie łatwy mecz dla Rakowa i na pewno bardzo ciekawa sytuacja w kontekście walki o mistrzostwo. Jutro gra swój mecz Lech Poznań, gra także Jutro Legia z Jagiellonią, mamy także mecz Piasta z Pogonią, no ale chciałem tutaj zacząć od GKS-u. GKS wygrywa swój mecz, mówię. Do przerwy trochę bili głową w mur, ale po przerwie zdołali strzelić 3 bramki. Dwie bramki strzelił Bergier. No wygrana zasłużona. GKS szukał tej formy, ostatnio nie byli w najwyższej dyspozycji, ale tutaj te 3 punkty bardzo istotne. No i Puszcza duży ma problem, nie? Po tym meczu na pewno. A tutaj Śląsk no, pokazał, że bardzo chcą się utrzymać i że znowu w końcówce sezonu zdobywają punkty, wygrywają mecze. No a tak jak mówię, najpiękniejsza ta bramka. No duży błąd Madejskiego, bramkarza Cracovii, który wybił no, bardzo nieporadnie piłkę, właściwie pod nogi Buraka. I Burak Ince nie zastanawiał się długo, przymierzył lewą nogą z bardzo daleka, gdzieś tam z połowy boiska. Piłka przekroczyła linię bramkową. Sprawdzali to na warze, bo nie było widać, znaczy my widzieliśmy na powtórkach w telewizji czy na stadionie, nie wiem, czy było widać, no to za szybko, no taki strzał, no ciężko zobaczyć my na powtórkach, natomiast w telewizji bardzo szybko zobaczyliśmy, że ten gol powinien i zostanie uznany, więc wielkie zwycięstwo Śląska. Cracovia tutaj się nie spisała, nie pokazali dzisiaj za wiele. No po prostu było widać, że Śląsk bardziej chce i tutaj pokazali klasę, wygrywają. No i mają już w tym momencie te 27 punktów, a tak jak mówię, 28 ma Puszcza, natomiast po 24 punkty tylko ma Lechia Gdańsk i Stal Mielec. No i bardzo ważny mecz pomiędzy tymi ekipami w poniedziałek. A jutro no Piast Pogoń. No ciekawy jestem, jak ten mecz będzie wyglądał, bo Pogoń przecież za chwilę, no nie tak za chwilę, no w sumie jeszcze dużo czasu do finału Pucharu Polski. Mecz odbędzie się w majówkę, chyba 2 maja, tak? Finał Pucharu Polski z Legią Warszawa, najważniejszy mecz w historii Pogoni. Natomiast tutaj w takiej formie jest Pogoń, że wydaje mi się, że są zdecydowanym faworytem w meczu z Piastem Gliwice. No Piast może jedynie defensywą gdzieś tam powstrzymać Pogoń, ale Pogoń gra znakomicie w ataku, dlatego tutaj dla mnie Pogoń jutro jest faworytem od samego rana. Każdy fan może sobie już Ekstraklasę oglądać. Natomiast Motor będzie mierzył się potem z Lechem Poznań. Chyba o 16:30, o ile dobrze pamiętam ten mecz. No bardzo ważny mecz dla Lecha Poznań. Ostatnia szansa na walkę chyba z Rakowem. No zobaczymy, że jak Raków dziś się spisze. Jeśli Raków dziś wygra swój mecz, no to ten jutrzejszy mecz Motoru z Lechem będzie dla Kolejorza decydujący i będzie musiał Lech zdecydowanie ten mecz wygrać, a nie będzie łatwo, bo Motor u siebie przy pełnym stadionie, bo bilety to się sprzedawały jak ciepłe bułeczki, w pół godziny sprzedane chyba wszystkie bilety na Motor Lech, jeszcze szybciej niż na Motor Legia. No i po prostu świetna drużyna, świetna forma, bardzo ofensywnie grająca ekipa i wydaje się, że Lech będzie miał jutro problem, bo Lech na wyjazdach jest cieniutki, słabiutki, a tym bardziej w tej rundzie wygląda katastrofalnie i nie zmaże tutaj tej plamy nawet ten ostatni mecz, gdzie Lech wygrał 2-0 z Koroną Kielce, bo to nie był dobry mecz Lecha Poznań. Jeśli tak Lech zagra, z Motorem nie wygra. Więc mam nadzieję, że tutaj Walemark i Ishak zrobią wszystko i postawią się i wygrają swój mecz, no bo znowu pod znakiem zapytania właściwie niepewny i właściwie nie zagra chyba Sousa, Afonso Sousa z Lecha Poznań, czyli ten największy kreator, najlepszy gracz i wszystko znowu będzie na barkach Antoniego Kozubala, który szuka swojej formy, który na wiosnę jest dużo słabszy niż jesienią. Więc zobaczymy, jak będzie Lech wyglądał. Pełen obaw jestem przed tym spotkaniem, ale oczywiście kibicuję, wierzę do samego końca w mistrzostwo i walkę do samego końca. No, mam nadzieję, że Radomiak za chwilę urwie punkty Rakowowi Częstochowa, ale o to będzie na pewno niezwykle trudno. No zobaczymy, bo wszystko w głowach piłkarzy, myślę też Częstochowy, Rakowa, no bo naprawdę przyjęli tamtą bramkę, to chowali twarz w ręce, no naprawdę załamali się tym golem. Zobaczymy, jak na to zareagują dzisiaj właśnie z Radomiakiem. Mecz za chwilę, oczywiście na antenach Canal Plus. Jeśli chodzi o inne spotkania i inne ligi, no to tutaj w skrócie jeszcze opowiem o Premier League, tylko przeczytam komentarze. Już jakiego jednego zawodnika wziąłbyś z Legii i Rakowa? No, bym musiał to przemyśleć, tak na szybko. Tak na szybko. Myślę, że z Rakowa bym kogoś z obrońców, może z Farnasa. Jeśli chodzi o Legię, no to myślę, że Kapustka jest w bardzo dobrej formie, bardzo dobrze gra w tym sezonie. No to jest jednak Polak, ja bardzo propsuję Polaków i bardzo bym chciał, żeby w Lechu grali Polacy. No jeśli chodzi o, ale no to przede wszystkim w Lechu nie chciałbym nigdy zawodnika Legii, nie? To po prostu, że tam grał w Legii, nie chciałbym, żeby grał w Lechu. Legia czasem kupowała zawodników Kolejorza, oczywiście najlepszym przykładem Bereszyński, ale na pewno jeszcze kilku zawodników bym fajnych na pewno z obu drużyn chciał w Lechu Poznań. To są świetne ekipy.
Jednak mimo wszystko uważam, że Lech ma najwięcej jakości i to Lech zawiódł i najbardziej mnie tutaj zawiódł w tym sezonie, jeśli chodzi o wyścig o mistrzostwo. Oczywiście jeśli Lech wygra, no to może zmienię zdanie, ale na ten moment wydaje się, że to Raków jest faworytem. No jest faworytem, ma 3 punkty przewagi, właściwie 4, no bo lepsze mecze bezpośrednie. No i dzisiaj jeśli Raków wygra z Radomiakiem, no to będzie dalej zdecydowanym faworytem do mistrzostwa, no a jeśli nie wygra, no to zobaczymy, jak zachowa się Lech Poznań jutro w meczu z Motorem, bo też sytuacja bardzo niepewna w Kolejorzu, no i tak jak mówię, nie ma formy, nie ma formy i mogą sobie wygrywać 2-0 z Koroną u siebie, bo Korona po prostu przyjechała jak na ścięcie, przyjechała jak zawsze przyjeżdżała Warta Poznań, a teraz prawdziwy test dla piłkarzy, dla podopiecznych Frederiksena jutro. No i ostatni mecz, najciekawszy mecz tej kolejki chyba, mecz pomiędzy Legią i Jagiellonią. No, obie drużyny przegrały swoje spotkania w Lidze Konferencji. Legia 3-0 z Chelsea na własnym boisku, natomiast Jagiellonia troszkę lepiej, bo przegrała tylko 2-0 i to w Sewilli przy 50 tysiącach widzów. Do przerwy bardzo dobrze wyglądali, natomiast przegrywali 2-0, a w drugiej części Jagiellonia grała źle, no ale gola nie stracili, dlatego mają jeszcze teoretycznie szansę na awans. Jeśli strzelą szybko gola, no to wszystko jest możliwe, ale no wydaje się, że obie drużyny szybko wylecą z tej Ligi Konferencji. Jednak dostały się do ćwierćfinału, to jest duży sukces, natomiast jeśli chodzi o ligę, no to do końca będą walczyły o europejskie puchary, o podium Legia i Jagiellonia i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo jednak Legia zdawała egzamin często w takich trudnych meczach, może nie w Ekstraklasie, ale moim zdaniem Legia będzie tutaj faworytem w tym spotkaniu. Mimo wszystko, mimo że to Jagiellonia lepiej wyglądała w tym sezonie i wszyscy tylko chwalą Jagiellonię, ale chyba te pochwały się za chwilę skończą, jak jeszcze przegrają teraz mecz z Legią. Będzie ciężko o tutaj podium dla... Zobaczymy, jak się zakończy sezon. Na razie, no, znaczy o podium nie będzie ciężko, no bo są w tym momencie na podium, więc bardzo istotny mecz dla mistrzów Polski, dla Jagiellonii, która już nie gra nigdzie, nie gra, no natomiast Legia jeszcze ma ten finał Pucharu Polski, więc jeszcze jakiś puchar w tym sezonie może zrobić. Finał Pucharu Polski dla Legii to jest finał i to jest puchar pocieszenia, no bo już hurtowo wygrywają ten puchar, 21 pucharów, 21 finał, czy 21 pucharów już nawet mają, no nie wiem, Legia dominuje w Pucharze Polski, jeśli chodzi o w polskiej lidze, znaczy jeśli chodzi o Polskę w ogóle w pucharach, po prostu Legia jest najlepsza. Zawsze fajnie włożyć jakieś trofeum do gabloty, ale to nie jest trofeum, które chce wygrywać Legia, oni chcą wrócić, chcą być mistrzem Polski i jeśli, no i zobaczymy, jak będą wyglądać za rok i zobaczymy, kto będzie też trenerem, no bo teraz w zarządzie także Michał Żewłakow i on będzie tutaj decydował, kto będzie trenerem Legii na przyszły sezon, więc jestem bardzo ciekawy, jak Myślę, że już on zdecydował. Myślę, że po tych programach w Canal Plus wiemy, że raczej Feio w Legii nie zostanie. No ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No mecz z Chelsea Legia zagrała fatalnie i w ogóle się nie postawiła, w ogóle nie miała pomysłu, no ale to jest jednak mimo wszystko dużo mocniejsza drużyna Chelsea. No tak jak mówię, odpalamy mecz Rakowa z Radomiakiem, a jutro trzy fajne spotkania: Piasta z Pogonią, Lecha, Motoru z Lechem, no i na koniec dnia jutrzejszego hit Legia Jagiellonia. W poniedziałek zakończenie kolejki. Mecz Stali Mielec z Lechią Gdańsk, bardzo decydujący, jeśli chodzi o te dolne rejony tabeli, jeśli chodzi o walkę o utrzymanie do samego końca, trwa walka o mistrzostwo również bardzo fajnie. Jeśli chodzi o Premier League, także mieliśmy kilka spotkań. Na sam początek dnia w ogóle mecz Manchester City z Crystal Palace. Ja zagrałem asystent menadżera w grze w popularnej Fantasy Premier League na Glasnerze, czyli trenerze Crystal Palace. Było 2-0 dla Crystal Palace, bardzo fajnie wyglądali, no, natomiast mecz skończył się wynikiem 5-2 dla Manchesteru City. Każdy strzelił sobie po jednej bramce, strzelił jednego gola Murmusz, strzelił bramkę Kevin De Bruyne, strzelił bramkę McAtee. No, młodzi zawodnicy tutaj także się pokazali. Nie grał znowu Foden, on ma jakieś problemy osobiste. Nie gra ciągle Haaland kontuzjowany, a Kevin De Bruyne ostatnie mecze w Manchesterze City jeszcze sobie gra. No Manchester to się ogarnął, jeśli chodzi o formę. Szkoda, że ciągle nie wiemy, jak wygląda zespół, jaki jest skład. To jest drużyna, która się na nowo buduje. Pep Guardiola szuka tutaj opcji. Nowy sezon będzie na pewno bardzo ciekawy w kontekście Manchesteru City. Oni po 4 latach tracą mistrzostwo na rzecz Liverpoolu. Natomiast Arsenal teraz gra, jest 0-0 z Brentford. Gra Kiwior, nie gra Saka, ale myślę, że w drugiej części się pojawi, ale oni odpoczywają przed Ligą Mistrzów, przed rewanżem z Realem Madryt. Pierwszy mecz Arsenal wygrał 3-0. Niesamowita sprawa, dwa piękne gole Declana Rice'a. On dzisiaj gra. On dzisiaj gra. Jeśli chodzi o mecze Premier League, no to mieliśmy na przykład mecz Nottingham Forest, Everton. Bardzo się cieszyłem, kiedy Everton strzelił w 94 minucie, a mianowicie Doucouré bramkę. Bardzo lubię tą ekipę. Oni zawsze grają na maksa, dają z siebie 130%. Lubię całą, no po prostu lubię Everton. Fajnie, że wygrali swój mecz, że mocno, że nie mają problemu z utrzymaniem. Zresztą spadają tylko Beniaminkowie po raz kolejny i wyglądają dramatycznie. Dzisiaj Leicester City postawili się, wygrali, zremisowali swój mecz 2-2 z Brighton, więc zawód Brighton. Natomiast wreszcie jakiś punkt podopiecznych Ruuda van Nistelrooya, bo drużyna Leicester wygląda najgorzej. Natomiast Southampton święci Z Janem Bednarkiem w składzie świetnie się trzymali do 70. minuty jakoś z Aston Villą, natomiast mecz kończy się wynikiem 3-0 dla The Villans. The Villans mają problem, bo przegrali 3-1 z Paris Saint-Germain w pierwszym meczu Ligi Mistrzów u siebie, więc chyba jest... Czy to był mecz w Paryżu? Nie, nieistotne, myślę, że i tak nie mają żadnych szans z Paryżem. Tak jest, znaczy szanse zawsze są, ale wydaje mi się, że Aston Villa jest za słaba i za mało postawiła się, za mało miała pomysłów na Paris Saint-Germain i Paris Saint-Germain po prostu jest w za dobrej formie, żeby tutaj mieć problemy z The Villans. Powinieneś udostępniać swoje live'y na fanpage. O, ach. A, spoko, może, możliwe, wiesz co, jestem też już trochę za stary, <laughs> może na tego TikToka moje dzieciaki się tym bawią, ale po prostu, no ja wiem, że to nie jest nic trudnego, ale gdzieś tam nawijam sobie na YouTube, mam niedużą liczbę subskrybentów, jednak lubię sobie o Ekstraklasie pogadać. Tak na żywo sobie wjechałem tutaj, bo ładna pogoda, na ogród wyszedłem i nawijam o tym, no co się dzieje, bo po prostu lubię sobie pogadać. Myślę, że fajnie, że tutaj może jesteś, nie wiem, czy pierwszy raz trafiłeś na mój kanał. Każdy subskrybent dla mnie na wagę złota i bardzo się cieszę, że chociaż jedna osoba mnie słucha czy ogląda, ale będę nawijał, a za twoje porady dzięki. Może kiedyś na tego TikToka wyskoczę i jak masz jakieś pytania, to tutaj wrzucaj, zaraz ci odpowiem, bo powoli ten live będę kończył. No jestem pełen obaw oczywiście najbardziej przed jutrzejszym meczem Motoru z Lechem Poznań. Jestem kibicem Lecha od zawsze. Już od ponad tam 25 lat chodzę na mecze. Pamiętam doskonale wygrany Puchar Polski w Warszawie. Pamiętam celebrację na Starym Rynku. Pamiętam także swój pierwszy mecz. No nie chodziłem na te mecze, kiedy Lech Poznań grał na Dębcu. Natomiast moi dziadkowie chodzili wtedy na mecze Lecha Poznań. Cała moja rodzina kibicuje Lechowi od zawsze. Babcia, dziadek, potem tata. Teraz ja i także moje dzieciaki, które bardzo lubią ze mną chodzić na mecze. W zeszłym roku byłem także w Lubinie na meczu Ekstraklasy. Super przygoda i każdemu polecam. Bardzo lubię ogólnie polską ligę. Oglądam wszystkie właściwie mecze. Staram się oglądać, a przynajmniej śledzę każdy mecz, czytam statystyki. Ogólnie bardzo lubię, interesuje mnie Ekstraklasa, ale nie tylko, Premier League także. Gram również i Fantasy Premier League, i Fantasy Ekstraklasę. Obie gry bardzo polecam. A na moim kanale często wrzucam także konkursy, więc bardzo jest mi miło, kiedy ludzie grają i wtedy dołączają. Wiem też, co może podbić algorytmy, ale ciągle gdzieś tam powoli się rozkręcam. Nie zależy mi jakoś mocno, żeby raz szybko tutaj tych subskrybentów zdobyć. Na spokojnie będą przychodzić. Filmy też planowałem robić lepsze, ciągle robię takie sobie, byle jakie, po prostu odpalam telefon i nawijam.
No mówię, jestem pełen obaw przed jutrzejszym meczem, ale ja wierzę do końca i może jutro Lech złapie ten rytm, postawi się i wygra mecz z Motorem. Natomiast za chwilę wierzę, że Radomiak zatrzyma Raków. I tak w to wierzę, a wiem, jak kibice bardzo szybko przereagowują. Już dawno skreślili Lecha Poznań kibice Kolejorza. Już mało kto wierzy w mistrzostwo, a jeśli chodzi o statystyki, to widziałem takie procentowe statystyki po dwie kolejki temu, że Raków ma 80 chyba 3% czy 89 nawet procent szans na zdobycie mistrzostwa. To są tylko statystyki. Jeszcze wczoraj na utrzymanie Śląsk miał 18% szans, ale każdy dobrze wiedział i widział, jak gra Śląsk i że raczej się utrzyma i moim zdaniem się utrzyma. W tym momencie wychodzi, znaczy jest ciągle w strefie spadkowej, ale wyprzedza dwie ekipy, a mianowicie Stal Mielec i Lechię Gdańsk. No i ten mecz pomiędzy tymi ekipami będzie bardzo ważny. Natomiast Puszcza też już nogi drżą piłkarzom Puszczy, bo już dogonił ich Śląsk, a przecież mają mecz bezpośredni. No, bardzo ciekawy sezon, dużo się dzieje. Fajnie, że do samego końca mamy walkę o utrzymanie, walkę o mistrzostwo i ja pełen nadziei będę czekał na jutrzejszy mecz Lecha Poznań, a teraz odpalam już Raków, Radomiak, a no nie podsumowałem tu wszystkich spotkań Premier League, nie zdążyłem, ale na pewno jeszcze wrócę z materiałami na temat piłki nożnej i koszykówki, no bo przecież za chwilę startuje NBA Playoffs, a już mamy prawie pewne parę ostatnie mecze sezonu regularnego, a wtedy jak już będzie drzewko, będzie drabinka, każdą parę na kanale omówię, opiszę i podam swoje typy na daną serię. Oczywiście wszystkich zachęcam i nie radzę obstawiać meczów. I bukmacherka jest zła, ja nie obstawiam i wam także radzę tego nie robić. Ja sport biorę jako taki i oglądam zaraz z wypiekami na twarzy, z wielkim zainteresowaniem, a zakłady mi tylko psuły tą zabawę. Co prawda zarabiałem, ale za dużo na to czasu poświęcałem i za dużo nie bawił mnie już sport, nie cieszył, bo bukmacherka po prostu, zakłady bukmacherskie niszczą sport i szkoda, że tak dużo młodych ludzi już gra. I ja będę na moim kanale zawsze namawiał do tego, żebyście tego nie robili. Mogę też swoją historię zawsze opowiedzieć, zawsze do niej wracam. Grałem całe życie właściwie, ale już jestem od tego uwolniony. Ale to tak jak z alkoholem się jest na całe życie alkoholikiem, jak się było kiedyś, tak samo ja jestem graczem na całe życie i gdzieś tam czasem te impulsy albo jest... Jeszcze nie miałem takiej chęci, ale na pewno przyjdzie nieraz chęć. Widzę czasem mecz i wydaje mi się, że jestem przekonany o tym, jak mecz będzie wyglądał, no i tak jest często, ale na szczęście już mnie nie ponosi i nie gram i mam nadzieję, że ty też nie grasz, bo to jest złe i ja za chwilę odpalam mecz i oglądam sobie z przyjemnością mecz Ekstraklasy Rakowa z Radomiakiem, oczywiście z pewnymi emocjami, bowiem liczę na to, że Raków potknie się, nie wygra tego meczu.
Natomiast no, Raków wygląda znakomicie. W ostatnich 7 meczach 6 zwycięstw. No i tak jak doskonale wiecie, w ostatniej sekundzie stracili gola z Puszczą. I czy to podłamało Częstochowianie, czy to podłamało ekipę Marka Papszuna? Okaże się. Zobaczymy, jak poustawiał ich trener i jak właśnie tamten mecz wpłynął na piłkarzy Rakowa. Odpalamy ten mecz. Dzięki wszystkim za to, że byliście tutaj na żywo ze mną. Albo dziękuję także również wszystkim, którzy obejrzą ten film z odtworzenia. A Wam życzę już miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłej soboty, najlepiej rodzinnej, sportowej. A jutro życzę Wam słonecznego dnia i oczywiście wspaniałych emocji sportowych. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.